Czy lżejszy spust będzie powodował, że lepiej będziemy strzelać z pistoletu? I teraz tak, to jest pytanie oczywiście, które się tyczy karabinka, karabinka precyzyjnego, czy tam karabinu, czy strzelby, czy w ogóle czegokolwiek, co tam strzelamy sobie. Zawsze można to pytanie rozwinąć w dowolnym kierunku, w dowolnej konkurencji, w dowolnym typie broni i nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Zaraz pokażemy Wam pewien eksperyment, jak to można sobie przetestować. Natomiast ogólnie, jeśli chodzi o to, co ja obserwuję w środowisku strzeleckim, to jest coś takiego, że ktoś sobie kupi pistolet, mówi, o, jaki fajny mam pistolet, nie, b, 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 zobacz, jaki spust ma, nie? I tam chodzi o to, żeby generalnie był taki na dotyk najlepiej, że wtedy niby najlepiej to strzela. Nie zawsze tak jest. Czasami jest tak, że jeżeli ktoś wie, że ten strzał natychmiast nastąpi, czyli mamy spust na dotyk, to bardzo często jest tak, że wtedy wszystkie błędy, które mogą wyjść, jakieś reakcje nasze nieświadome, na przykład kompensacja odrzutu albo ewentualnie jakieś zrywanie strzału, przyruchy na nadgarstku i tak dalej, są po prostu zwielokrotniane przez to, że wiemy, że to będzie teraz i jeszcze mocniej się gdzieś tam spinamy, napinamy, reagujemy. Więc nie zawsze jest tak, że lepszy spust to jest ten lżejszy. Czasami dla niektórych osób lepszy to jest ten cięższy, gdzie trzeba świadomie po prostu pracować nad strzałem, trzymać, pilnować przyrządów i w ten sposób oddawać każdy kolejny strzał, zwłaszcza jeżeli mówimy o strzelaniu tarczowym. I teraz tak, czasami zdarza się właśnie przy okazji tego pistoletu, który tu mam, Steyr pierwszej, najpierwszej generacji, spust ma generalnie taki, że jak ktoś go nie zna i zaczyna ściągać ten spust, to się pyta, gdzie jest bezpiecznik. Czyli ogólnie można złamać palec na spuście, zanim się go po prostu naciśnie. Nie szkodzi to w tym, żeby na przykład z jakiejś tam odległości dziesięć do piętnastu metrów dwa strzały puścić tak, żeby była jedna dziura po nich. Także tutaj stąd też taki mniej więcej pomysł się wziął, żeby ten temat poruszyć. Jak będziemy go realizować teraz, żeby nie było właśnie, że wpływ jakiegoś sprzętu, że mamy jeden pistolet taki, jeden siaki z jakimś tam różnym oporem spustu, to wykorzystamy sobie Glocka. I do Glocka przygotowaliśmy sobie dwa takie zestawy, iglica z całym zespołem i sprężyny z jednego zestawu, gdzie są dodane sprężyny lżejsza niż fabryczna i cięższa niż fabryczna. Lżejsza ma być po to, żeby właśnie teoretycznie spust był lepszy, dawał jakieś tam lepsze wyniki, cięższa po to, żeby był bardziej niezawodny, na każdej amunicji zawsze strzelił. Jedna to jest mniej więcej cztery funty, druga to jest mniej więcej sześć funtów. Nie wiem, jak to się przekłada na konkretnie już opór języka spustowego. Teoretycznie, gdybyśmy potraktowali, że to jest tak, jak tam jest opisane, to mamy mniej więcej dwa kilogramy, trzy kilogramy oporu. Czyli półtora razy cięższy spust możemy uzyskać, albo półtora, no, wtedy tak nie wyjdzie, no ale półtora raza cięższy powiedzmy spust po wymianie tej sprężyny. Będziemy strzelać jedną serię na lekko za chwilę Potem będziemy sobie strzelać na ciężko, na ciężko i na lekko, czyli każdy strzeli trzy osoby po dwie serie lekką sprężyną, po dwie serie ciężką sprężyną, raz przechodząc z lekkiej na ciężką, drugi raz z ciężkiej na lekką, czyli już trochę tak zakombinowaliśmy, żeby w miarę uzyskać efekt taki, yy, można powiedzieć, uśredniony, czyli nie na zasadzie, że po prostu zrobiliśmy tak i tak, a jakbyśmy zrobili odwrotnie, to kto wie, co by było. No namieszaliśmy tak, żeby mniej więcej wszystkie ewentualności się tutaj pojawiły i zobaczcie, co wyszło ze strzelania. Dobra, tak wygląda anonimowa seria anonimowego strzelca numer trzy. Będziemy lecieć od końca, tak akurat się ustawiliśmy. I teraz tak, lżejszy spust to są białe zaklejki. Jaki tutaj był rozrzut? dwadzieścia parę centymetrów. Twardy spust, co prawda jeden strzał ostatni gdzieś uciekł. Rozrzut jest zbliżony, czyli też około dwudziestu centymetrów. No zmienił się punkt trafienia, to jest akurat bez znaczenia w tym momencie. Yy, już na razie krytycznej różnicy nie widać. Ok, tarcza numer dwa wygląda w taki sposób, czyli seria na miękkiej sprężynie to było to, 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 to. Czyli takie dosyć dobre skupienie. Na twardej sprężynie brązowe zaklejki. I tutaj jest troszeczkę gorszy rozrzut na sprężynie twardej. Nie jest to jakieś tam bardzo, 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 bardzo duże, nie jest to razy dwa, nie jest to razy półtora. To jest taki tam powiedzmy jeden trzy, coś w tym stylu. I idziemy do ostatniej tarczy. Tarcza numer jeden, skupienie na miękkiej sprężynie. Tutaj strzelec, który to strzelał, stwierdził, że jeden strzał był trochę zaskoczeniem. <laughs> Nie wiem, czy to był akurat ten, czy ten, ale jeden w każdym razie z tych strzałów to był taki wyraźny właśnie zapoznanie się ze spustem, a na twardej sprężynie też mniej więcej uzyskałem to samo. Czyli generalnie niby na tej twardszej sprężynie jest troszeczkę większy rozrzut, ale znowu to jest kilka procent. Czyli nie jest tak, że on jest razy półtora, razy dwa, czy coś tam takiego się zmieniło. Jest troszkę inny. I od razu mówię tak, jak już obejrzeliśmy wszystkie tarcze i na wszystkich widać, że od środka jesteśmy wszyscy średnio tu, to jest wina tego, że wzięliśmy Glocka, który strzela pierwszy raz dzisiaj i po prostu tak ma ustawione przyrządy celownicze z tego co widać i jak na złość pierwszy raz nie wzięliśmy ze sobą na strzelnicę przyrządu, którym będziemy mogli wyregulować te przyrządy, więc na razie będziemy strzelać po prostu na skupienie dalej. To nie jest jakiś wynik błędu strzeleckiego, tylko po prostu ustawienia przyrządów. Jakby ktoś nas pytał ewentualnie, o co tam dalej chodzi, Glock dziewiętnaście trzeciej generacji, przyrządy mechaniczne, osiem gramów, amunicja P F A, całkiem dobrze sobie radząca w Glockach generalnie. I lecimy z drugą serią. Zobaczymy, czy coś tu się wyraźnie zmieni, czy zostanie mniej więcej to samo. A takie ładne magazynki na dwadzieścia jeden naboi można kupić u nas na sklepie.
Dobra, po drugiej serii wygląda to tak. Na tarczy numer trzy ciężka sprężyna strzelana jeszcze raz od razu, czyli mm, zmieniliśmy dopiero sprężynę po drugiej serii strzelania z tej cięższej. Czyli tak jakby strzeliliśmy na początku lekka, ciężka, ciężka, lekka. Czyli też nie było tak jakiś tam przejść z tej na tą yy, tylko w jedną stronę, tylko raz w tą, raz w tą. Czyli raz na cięższą, raz na lżejszą. I teraz tak, ciężka sprężyna tutaj na trzeciej tarczy to są zielone zaklejki. Rozrzut bardzo duży. Te pomalowane na czerwono to jest lekka sprężyna, czyli tutaj przy tym przejściu wybitnie widać, że poszło na korzyść wyniku, co może być związane akurat z konkretnym strzelcem, w związku z tym, że trochę jeszcze tam walczy z niektórymi elementami i tutaj przejście właśnie z ciężkiego w dół mogło być kluczem, a nie sama masa, znaczy w sensie opór spustu, więc to może być tak, może być tak. W każdym razie taki wynik uzyskaliśmy na tej tarczy, idziemy dalej. Dobra, tarcza numer dwa. Ciężka sprężyna zielone. Dobry wynik. Łukasz ma tu swój dzień chyba dzisiaj. Lekka sprężyna czerwone. Generalnie patrząc z mojej perspektywy lekko z boku identyczny. Nic tu się nie zepsuło, nic tu się nie poprawiło. Czyli generalnie dobre strzelanie i tyle. No i zobaczymy teraz ostatniego. Dobra, ostatni wynik, czyli moja tarcza pierwsza. Zielone kropki, znowu ciężka sprężyna, czyli tutaj się jakby nic nie zmieniało w porównaniu do poprzednich serii. Na lekkiej sprężynie rozrzuciłem. To generalnie wyszło też z tego między innymi, że przyspieszyłem po prostu strzelanie, bo jak szybciej spadał spust, to szybciej strzelałem. Jeden strzał gdzieś uciekł. Ciężko powiedzieć gdzie. Albo była któraś przestrzelina podwójna, albo coś dziwnego się tu musiało stać. Raczej nie sądzę, żebym nie trafił w tarczę, dlatego są cztery. Ogólnie nie znaleźliśmy piątego, ale rozrzut między ciężką a lekką wyszedł trochę na niekorzyść lekkiej sprężyny. Przy ciężkiej po prostu więcej trzeba było na spuście popracować tak świadomie, a na lekkiej zacząłem sobie przyspieszać. To generalnie też chciałem pokazać, właściwie może tak, niekoniecznie chciałem to pokazać, ale chciałem o tym powiedzieć. Czyli może się zdarzyć tak właśnie, że jeżeli mamy ułatwione zadanie przy naciskaniu spustu, to wynik się pogorszy, a nie polepszy. Często się zdarza też tak, że jeżeli ktoś ma dobrze ustawiony pistolet, nie tak jak my dzisiaj, celuje tutaj, a wszystko mu ucieka tu, to jest wina właśnie tego, że wie, że teraz strzeli i po prostu zrywa strzał. Jak to generalnie działa, w czym jest błąd i tak dalej. Może być różnie, więc trzeba sobie jakiegoś dobrego instruktora od strzelania tarczowego wtedy znaleźć i żeby nam to wyprostował troszeczkę. Także czasami przy lekkich spustach właśnie wtedy, kiedy wiemy, że będzie już, albo będzie szybciej, albo uważamy, że broń zrobi coś za nas, to może być właśnie efekt tego typu, że rozrzut się powiększa, dlatego że albo przyspieszamy strzelanie, albo wiemy, że strzeli w miarę na dotyk i reagujemy na yy, mający nastąpić odrzut na przykład, albo reagujemy lękowo po prostu na strzał zupełnie nieświadomie. Także czasami jest tak jak na trzeciej tarczy, gdzie zaskoczenie przez strzał poprawiło wynik. Czasami jest tak jak na mojej tarczy, że yy, ułatwienie tej pracy na spuście po prostu spowodowało, że sobie troszeczkę pofolgowałem i zepsułem. A może być tak jak u Łukasza na tarczy, gdzie jest właśnie idealny taki sposób strzelania, powtarzalny, niezależnie od tego, jaki mamy opór spustu, i wyszło identycznie w obu seriach. Także pięknie wyszedł ten drugi turnus strzelania, bo mamy dokładnie te trzy rzeczy, które najczęściej mogą się pojawić, czyli albo jest poprawa z jakiegoś względu, albo jest pogorszenie z jakiegoś względu, albo ktoś strzela równo, czyli nie ma tutaj zasady co do mechaniki, że zawsze lżejszy spust będzie lepszy, tylko jest pewien rodzaj reakcji strzelca na sprzęt. No i u jednych to wychodzi gorzej, u innych to wychodzi lepiej, u innych to wychodzi bez zmian. Ja nie pierwszy raz widzę taki wynik u siebie, że jak mam spust za lekki, to po prostu coś tam się psuje. Zdarza się też czasami coś takiego właśnie jak mieliśmy na trzeciej tarczy, że coś tam się wyraźnie poprawi w momencie, kiedy spust troszeczkę zaskakuje. A docelowo uważam, że wszyscy powinniśmy strzelać tak jak Łukasz dzisiaj strzela, czyli równo.